Hej kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na już 8. dzień otwierania kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że taki film Wam się podoba. Proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I na początku chciałabym też w filmie pozdrowić moich wszystkich widzów, którzy są ze mną długo i też nowych widzów. I też chciałabym w szczególności chciałabym pozdrowić moją widzkę Kaję, Kamila, mojego widza, Olgę Werni 1559, Oliwka Tak 8006, Justynę, Klauduka 8070, Edytę i Beatę 7357. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Będę otwierała dzisiaj też tak i tak kalendarze, czyli będę otwierała tak, że będę tak pokazywała i z bliska. Mam nadzieję, że tak Wam się będzie podobało. Pierwszy kalendarz to jest Catrice i to jest błyszczyk. Taki piękny błyszczyk, taki mleczny. Tak jak mówiłam, niektórych tych produktów nie będę otwierała, nie będę swatchować, bo chciałabym dać niektóre tych rzeczy na prezent. I kolejna to będzie pomadeczka w takim kolorku. Też na razie nie będę swatchować. Nadal jestem przeziębiona i chora. I ósmy z perfum to takie perfumki BS. Tutaj mam perfumy takie czerwone. Taki, wiem, że wam tak ciężko mi ten zapach określić, nie? Taki chyba róża, taki kwiatowy, coś takiego. Tak właśnie wygląda ten. No i dobra, tak jak wam mówiłam, będę jeszcze inaczej też pokazywała wam. I kolejny kalendarz adwentowy to ten z akcesoriami i mi się rozwala. I makijażem. I tutaj jest szósteczka. Jest tutaj, nasz tutaj wam pokażę, żeby to się mi nic nie rozwaliło. Ósemka wygląda tak, taka duża. I to są cienie. I tak właśnie one wyglądają. Pacynka by upadła. Więc to jest kolejny kosmetyk. Więc tutaj otworzone. I zaraz otworzę troszeczkę inaczej. Jeszcze jeden może kalendarz otworzę. Ale będę otwierała zupełnie inaczej, ale jeszcze otworzę słodyczowe. I ósemeczka tutaj.
I w ósemeczce jest taki żelki. Powiem wam, że dawno nie jadłam żelek. I ósemeczka, taka tutaj. I to będzie takie jajeczko jak zwykle, takie małe. Może to? No i dobra, zaraz będę otwierać kalendarze inaczej. A może tak jeszcze otworzę jeszcze ten duży, a reszta to będzie inaczej otworzone. I gdzie jest ta ósemka? Jest ósemka. Taka trochę mniejsza. No otwieram kalendarz, bo nie wiem, czy on się by zmieścił. Muszę jakoś inaczej otworzyć. Dobra, i tutaj ósemeczka to jest. I lakier. Taki też mleczny. No dobra. Ósemeczka już otworzona. No i dobra, zaraz do Was przyjdę z otwieraniem inaczej kalendarzy adwentowych. I możecie napisać w komentarzu, żebym taki tak otwiera, czy z bliska. Został mi ten duży, bym go prawie ominęła. Taki zestaw, czyli gąbka i taki, pokażę, gąbeczka do makijażu. Bardzo miękka, jest ze sklepu Action. Chowywacz chyba, czy czyścik do tej gąbki. Tutaj ma coś takiego. To jest to. Biżuteria, zegarek i bransoletka. I otwieram tak, jak Wam mówiłam. I tutaj już otworzyłam to okienko. Jest to... Pokażę, to mi się rozwala ten kalendarz niestety. I to jest, dobra, lusterko. Takie lustereczko. Takie lusterko z tego kalendarza z biżuterią. Otwieram tutaj ósemeczkę. Tutaj Wam pokażę, co to jest w tej ósemeczce. O, tutaj jest coś grubego. Tutaj jest taki zegarek. I kolejny kalendarz to jest z Max and More i Fab Factory. I to jest ósemeczka. Zaraz wam pokażę, co to jest. I możecie napisać w komentarzu, czy lubicie, jak tak otwieram. Z bliska taki glitter primer chyba. Taki chyba do oczu chyba. I pędzelek. I kolejny to jest Max and More. Szukamy ósemkę. Gdzie to ósemka? I to jest ósemka.
I powiem wam, że taka ciekawostka za kulis, że otwieram jedną ręką. I wtedy to nie jest takie łatwe. I chyba wiem, co tutaj od razu jest, bo poczułam, dobra. Temperówka. Kolejny kalendarz adwentowy to jest spa. I szukam tej ósemki. O, jest ósemka, znalazłam, widzicie? Troszeczkę ją przed otwieraniem otworzyłam, żeby było łatwiej. O, tu takie naklejki się pojawiły. I ostatni już kalendarz adwentowy na dziś to jest Revolution. I ten mi chyba najłatwiej jest wyjmować, bo jest kartonikowy. Tutaj coś jest, zaraz tutaj wam pokażę, co to jest. To muszę to wyjąć. A nie jest też takie proste. Wyjęłam. No i tak znalazłam bazę pod makijaż. Nie wiem, czy widzicie. Jak tak przybliżyć. Taki bazę pod makijaż.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings
Umieściłam całą zawartość kalendarzy adwentowych. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o rzeczy, które mi się podobają, na pewno ten błyszczyk, na pewno ta pomadka i to wszystko. I jeśli chodzi o rzeczy, które najmniej się podobają mi, to na pewno te naklejki i lusterko. No jeśli chodzi o słodycze, to ten żelek i jajeczko takie jeszcze zostało, więc to jest wartość całego kalendarza. I napiszcie w komentarzu, które z tych rzeczy Wam się najbardziej podoba i jakie kalendarze, które otwieram, Wam się najbardziej podobają. Piszcie w komentarzu. I to będzie chyba wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się do następnego filmu. Pa!
we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a